Siemano, witam w kolejnym odcinku naszej kariery z A F C Wimbledon. Na początku chciałbym wam powiedzieć, w sumie to was przeprosić, że te odcinki nie pojawiają się naprawdę mm, tak szybko, jakbyście sobie tego chcieli i jak ja bym w sumie też chciał. Ale na początku tej kariery y, uprzedziłem, że nie będzie to tak częste z powodów i służbowych, i prywatnych. Dużo się pozmieniało ogólnie w moim życiu. <clears throat> Ale jedno jest pewne, odcinki będą się pojawiać. Na pewno nie rzadziej niż raz w tygodniu, a po prostu jeśli złapię kiedyś większą chwilę na grę w menadżera, to one będą po prostu częściej. No i bez zbędnego mm, pierdolenia zaczniemy <clears throat> odcinek. Jak widzicie, mamy mm, finał baraży. Gramy Southend. Um, <clears throat> w półfinałach baraży e, pokonaliśmy Torquay. Najpierw jeden jeden u siebie, następnie na wyjeździe bardzo dobry mecz naszych piłkarzy i cztery trzy udało nam się wygrać. Tak więc bramka Osany, Stacey Longa i e, Bantona i chyba tutaj była jeszcze bramka samobójcza. Jednak nie pamiętam, no ale jesteśmy w finale. No i gramy o awans. Tak więc e, od razu przechodzimy do meczu. Ogólnie, żeby was trochę pocieszyć, no to powiem, że następny odcinek na pewno pojawi się szybciej, gdyż to będzie tylko okienko transferowe, wakacje. I dobra, wszyscy lecą na stówce, tak więc nasz podstawowy skład: Mitson, Banton, Gnapka, Long, Yusuf, Moore, Fenlon, McNaughton, Balkenstein, Osano i Davis. Jednak chyba może wpuścimy Matt Mitchell Kinga za Balkensteina. Chociaż zobaczmy, czy on jest w formie, czy tylko na stówce. W pełni sił. Tak więc chyba... No porównajmy tych dwóch. Matt Mitchell King. Um, no niby lepszy jest ten Balkenstein. Tak więc dobra, niech poleci ten ostatni mecz. I dobra, oczywiście lecimy cztery pięć jeden na defensywnej taktyce, tak więc zaczynamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ogólnie sprawdziłem sobie tabelę NPower League, jak oni ogólnie lecą. Naprawdę, tak więc A F C Wimbledon jest e, daleko na dole tabeli. Tak więc z tym składem i oczywiście z nowymi twarzami udało mi się tutaj zrobić coś niewiarygodnego. Zobaczmy, czy uda nam się awansować w naszym pierwszym sezonie. Jesteśmy już malutki kroczek od tego. Damy im otuchy, no to pokażcie, co potraficie. <clears throat> I oczywiście potrafi-, wierzę w wasze umiejętności. Morale nie ma się do czego przyczepić. Okej. To mam na Stacey Long, proszę bardzo, dwa, dwie bramki, trzynaście asyst. Banton, dwanaście asyst. Aż nie wiedziałem, że on tak lata dobrze. No i dobra, tutaj sobie szybkość troszkę podreperujemy. Tu dźwięk wyłączę na razie, bo mnie tylko będzie denerwował. No i lecimy. Pierwsza minuta już za nami i oczywiście mamy tutaj rozszerzone. Tak jest, tak więc Stacey Long, uwaga, mamy rzut rożny jednak. Wybijają obrońcy, Gnapka dojdzie do piłki. Uwaga, Gnapka utrzymał się przy piłce bardzo dobrze, Balkestein i dobrze mur. Long do Gnapki. Wymieniamy tutaj, y, się piłką i pozycjami i nic z tego niestety nie wyszło. <clears throat> Pierwszy kwadrans finału za nami, niewiele się dzieje jak na razie. <clears throat> No czas leci, no niby jest to rozszerzone, no a co się dzieje, kurwa, co chłopaki, nie gracie? dwudziesta szósta, siódma minuta, uwaga, przy piłce Southend. Uwaga, Long, dobrze, Gnapka przejmuje piłkę. Do Mitsona, Mitson! Niecelny strzał niestety naszego napastnika. <clears throat> Ale dobrze, postraszyliśmy już bramkę naszego przeciwnika. Tutaj po, po tym pasku na samym dole widać, że to jednak Southend ma mm, większe posiadanie piłki. I Jason Banton, nie, dlaczego? <clears throat> I uwaga, końcówka pierwszej połowy, nic tutaj się już w tym meczu nie stało, znaczy w tej połowie. pięćdziesiąt jeden tysięcy ludzi, proszę bardzo. Chyba jeszcze nigdy nasi zawodnicy nie grali dla tylu ludzi. Dobra, pracujcie tak dalej, jeszcze możemy wygrać i to się stanie. Nie graliście tak źle, ale stać was na wiele więcej.
Potraficie strzelać bramki, potraficie dryblować. Moim zdaniem po prostu zasługujecie na awans. Mieliście bardzo dobry sezon, ale jednak Jason Banton ma sześćdziesiąt jeden procent tylko kondycji. <clears throat> Dlatego go zmienimy. Niestety. Jeden z naszych czołowych zawodników niestety musi zejść w takim meczu. No to wejdzie Jolly. Też miał swoje mm, chwilowe pięć minut w naszej drużynie. <clears throat> Co prawda <clears throat> sporo nawet grał, ma tam nawet chyba ponad dwadzieścia meczy. A bardziej meczów. <laughs> No ale niestety musimy go zmienić. W sumie w górę już mu szło. Kurwa, może mogłem go zostawić. No nic, zobaczymy. Uwaga, Fenlon, dalekie wybicie do naszego napastnika i straciliśmy piłkę. Uwaga, Southend z kontrą, ale już pięknie Yusuf ją przejął. Jolly, uwaga, Jolly tutaj pięknie się wdziera w po... Już? I co to było? Co to kurwa było? Myślałem, że tutaj ładnie wystawi Mitsonowi, a ten... Kurwa, nieważne. Dobra, pięćdziesiąt minut gry już za nami i cały czas zero do zera. <clears throat> Jak na finał to bardzo nudny mecz, muszę przyznać. pięćdziesiąt jeden, prawie pięćdziesiąt dwa tysiące ludzi musi być zawiedzionych. No i niestety, niestety tracimy bramkę z rzutu karnego. Dobra, i co teraz? Ale uwaga, jesteśmy już w natarciu. Mitson. Osano, co zrobimy? Mur, uwaga, Mur, Long, Stacey Long, Yusuf, Mitson, kurwa! No nie. I koniec akcji. Ale Gnapka jeszcze tam walczył, kurwa mać. Dobra, siedemdziesiąta minuta. Przewaga liczebna. W sumie składu nie zmieniam, bo tutaj nie ma za bardzo co zmienić. Ale po prostu lecimy na przewadze liczebnej teraz. Trzeba strzelić bramkę, chłopcy. Do przodu wszyscy. siedemdziesiąta piąta minuta. Uwaga, ostatni kwadrans meczu. dziesięć minut, no kurwa mać. I to jeszcze akcja po ich stronie. Uwaga, wyrzut z autu i dwa zero. Kurwa mać. Może to był błąd, że ustawiłem im przewagę liczebną.
I chuj, końcowa meczu, no. Co mogę powiedzieć? Przejebaliśmy, no. Przejebaliśmy finał o nasze marzenia, o... Kurwa, no. Jestem rozczarowany. Aż brak mi słów, aż się łza kręci w oku. Tak blisko, a niestety tak daleko. No cóż, przegraliśmy, chuj tam, trzeba podnieść głowę i iść dalej, tak więc mamy kolejny sezon w NPower League dwa. Doszliśmy do finału bara-, baraży, dlatego obiecująco może zacząć się następny sezon dla naszej drużyny. No i tutaj mamy tylko potwierdzenia naszego wpierdolu dwa do zera. Słomka zwolniony, fuksiarze. Dobra. Wypłaty premii siedemdziesiąt osiem tysięcy. O, i utrzy-, otrzymujemy dwieście pięćdziesiąt. No to ładnie. Zobaczmy tutaj finanse. Będziemy, będziemy dobrze na plusie tutaj. Co ty pierdolisz? Milion czterysta tysięcy funtów. To jest bardzo dobry wynik, jeśli chodzi o końcówkę sezonu. I mamy naprawdę obiecujący stan konta na następny sezon. Możemy coś tutaj z tym powalczyć. No i co? E, zobaczę, ile e, nagrywamy. Tak więc to jest dopiero tylko około jedenastu minut. Em, tak więc ja tak sobie teraz będę mm, leciał z tymi wakacjami tak mm, do mniej więcej dwudziestej piątej minuty. Albo w sumie na razie zobaczmy ligi, może jak tam w Polsce jest. Zobaczmy chociaż. Górnik na ósmym miejscu, czterdzieści punktów. No niestety już stracili tutaj, e, kontakt z czołówką. No już do trzeciego miejsca, do pucharów już raczej nie mają szans. No niestety. Zobaczmy tylko, jak tutaj piłkarze Górnika się przedstawiają. Oczywiście sprzedali Dancha. Nie mam kurwa pojęcia czemu. Na Kulma, zobaczmy jak lata. Tylko trzy bramki w sezonie, no za mało. Predzius. Milik, zobaczmy. Też również tylko trzy bramki, no kurwa, nie mam pojęcia. <clears throat> Ja tutaj sobie prowadzę osobną karierę właśnie Górnikiem, jak wam mówiłem, i reprezentacją Polski.
A może nagram, kurwa, ten odcinek? Nie, nagram dopiero wtedy, jak będę miał nowy komputer, wtedy sobie będę nagrywał nawet pięć karier naraz. Na razie z tą jedną się będziemy męczyć. No i dobra, lecimy, kontynuuj i ja tutaj wrócę, jak coś ciekawego tutaj się wydarzy. I tutaj już mamy nowy rekord, siódma pozycja w lidze drugiej, to jest nowy rekord, jak, jaki A F C Wimbledon zdobył w lidze. Zobaczmy ogólnie, jak tutaj się przedstawia, przedstawiają rekordy nasze. Współcześnie czy obecny sezon? Chyba współcześnie. Chociaż nie, bo tutaj... Ale nie, jednak dobra. trzydzieści pięć tysięcy, aha, za Barona Harrisona, a sto pięćdziesiąt tysięcy sprzedaliśmy Chrisa Husseya, obrońca lewego. Na chuj oni go sprzedali? Zobaczcie, jaki kurwa... Ja aż nie wierzę. Ale no to w sumie to było dawno temu. I to za sto tysięcy nawet. Do Championship. Pewnie chciał przejść, pewnie nie chciał zostać już w tym zespole i dlatego po prostu uciekł. He. Najszybszy gol w jedenastej sekundzie Sami Mura. Blue Square Bet Premier dwa lata temu, a teraz szósta minuta i trzydzieści jeden sekund. <laughs> Marcus Gayle naszym jest najstarszym zawodnikiem, który wystąpił w ogólnie w historii klubu, a najmłodszym Jim Fenlon. Proszę bardzo, jednak Jim Fenlon, który mam nadzieję, że w, w następnym sezonie będzie spisywał się o niebo lepiej, chociaż i tak bardzo fajnie się spisywał. <clears throat> A rekordy piłkarskie zobaczmy. A to było tu. Najwięcej meczów dla klubu ma Sam Hutton, obrońca, a goli Kevin Cooper, a obecnie trzydzieści pięć Jack Mitson, a Luke Moore sto szesnaście meczy. No sporo. W tym sezonie rozegrał piętnaście meczów w sezonie. Tak więc dołożył piętnaście do tych stu szesnastu. No ale jeszcze sporo brakuje do tych dwustu pięciu. Dobra, zobaczmy, jakie tam jeszcze wiadomości przyszły. Tu zwolniony z pracy i posezonowy przegląd opinii. Proszę bardzo, jesteśmy zadowoleni. Uznano za bardzo dobrą. Fantastyczna postawa zespołu w rozgrywkach, oczywiście. Adam Dodd dołączył do klubu. <laughs> Kurwa mać, dlaczego oni są zadowoleni z niego, bo ja nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, chociaż on już będzie wracał do swojego klubu i bardzo dobrze.
E, Klaudek Gnapka. Kibice są zadowoleni z jego dyspozycji. Ja również jestem bardzo zadowolony. Również jestem bardzo zadowolony, że udało mi się go znaleźć na początku tego sezonu i z wolnego transferu, proszę bardzo, przyszedł do nas taki zawodnik. Zobaczmy tylko jego wartość rynkową, za ile mniej więcej moglibyśmy go puścić. sto czterdzieści tysięcy wartość rynkowa, więc myślę, że z pół miliona może byśmy nawet za niego dostali. Raport. Proszę bardzo. Defensywny pomocnik, dwudziestoletni Brice Iri B. <laughs> um, no w sumie wam powiem, że się zastanowię nad tym zawodnikiem. Pracowitość czternaście, waleczność. Fizycznie jest na bardzo dobrym poziomie. Przyszedłby do nas, jest na liście życzeń sześciu klubów. I to są wszystkie kluby właśnie z ligi naszej. pięć tysięcy chcą za niego. Tak więc chyba nawet na pewno się nim zainteresuje. Oczywiście dodajemy go do listy życzeń. No i zobaczymy. Roczne podsumowanie treningów. E, solidnie pracowali Hugh Johnson. Zobaczmy jego. Takie podsumowanie sezonu sobie zrobimy. Dziewiętnastolatek, trzydzieści siedem meczy, dwie bramki. Raz karnego nie wykorzystał, dwie asysty. No, raport ma doskonały, dopiero dziewiętnaście lat. No zobaczymy w następnym sezonie, co tutaj się z nim stanie. Adam Davis, a oni nieco się rozwinęli piłkarsko. Chociaż myślę, że Adam Davis się nie rozwinął tak nieco, tylko nawet sporo. trzydzieści pięć meczów, trzydzieści pięć straconych bramek, czyli średnia bardzo oczywista, osiem czystych kont. No mało lat, no rozwija się, nie gra jakoś nadzbyt fatalnie, ale też nie jest, nie jest to Casillas. Następnie McNaughton, nasz, nasza przyszła gwiazda na, na środku obrony, chociaż już jest w bardzo dobrej dyspozycji. Proszę bardzo, średnia ocena w lidze powyżej siedmiu, tak więc bardzo dobrze. On i Emmanuel Mendy dobrze rozwinęli się piłkarsko. Mendy.
No to jest, to jest nasz podstawowy prawy obrońca oczywiście. Chociaż no po... Mm, sprowadziliśmy go chyba za hajs. A nie. I proszę bardzo, z Liverpoolu. On w Liverpoolu grał. Tak więc no bardzo dobrze mieć go. Następnie bardzo rozwinął się oczywiście Jim Fenlon. Dlatego też w następnym sezonie będzie grał pierwsze skrzypce u nas w drużynie. Mam taką szczerą nadzieję. A jeden z zawodników szczególnie nie zaimponował, to jest Warren Cummings. Oczywiście on nam nie jest potrzebny do niczego. osiem meczów zagrał tylko w sezonie, dwie żółte kartki zdążył zdobyć, sześć dziewięćdziesiąt dwa ocena. No oczywiście nie będę z nim tutaj wiązał żadnej przyszłości. A młodzi zawodnicy to tam chuj im w dupę. Yy, o proszę. A, czyli mamy do wyboru, kiedy zaczniemy... Aha, kiedy oni mają wrócić z urlopów. Eee, czyli powiedzmy siedemnastego czerwca to będziemy mieć siedem tygodni na przygotowania. A siedemnastego czerwiec, no to mają cały kurwa miesiąc. No i dobra, siedem na dobra, niech wracają. No i dobra, ja też do was wrócę niedługo. No i kilka informacji tutaj się teraz pojawiło, czyli na przykład Bentley, czy jego e, celem jest ten I R B. Złożymy ofertę. Chcą pięć koła, dostaną pięć. Chociaż no co prawda nie mamy hajsu, ale no chcę po prostu być tutaj w walce o tego zawodnika i proszę bardzo ogłoszenie planów rozbudowy stadionu. A i są niezbędne w celu spełnienia wymagań licencyjnych. osiem miesięcy potrwa budowa, tak więc e, ile teraz mamy, bo już nawet zapomniałem. O, może przyjrzymy się mm, profilowi naszego menadżera, tak więc w karierze mamy trzydzieści dwa, trzysta dwadzieścia dwa dni u steru A F C Wimbledon, pięćdziesiąt sześć meczów rozegranych, dwadzieścia trzy wygrane, szesnaście remisów i siedemnaście przegranych, czterdzieści jeden procent zwycięstw, różnica bramek na plus osiem. No i w sumie na razie nie, nie ma, nie ma co więcej tutaj dodać. Byliśmy o włos od awansu, nie udało się, no trudno. Aha, i ile mamy tych krzesełek? Właśnie gdzieś tak chyba, gdzieś z te trzy coś tysięcy. Co ty pierdolisz? My mamy dwadzieścia siedem tysięcy miejsc?
Aż kurwa nie wierzę w to. The Valley Londyn. No zajebisty stadion. Aż nie wiedziałem, że, ty, że tyle mamy krzesełek. I jeszcze o trzy tysiące, no to będą trzy dyszki. Tak więc no akurat. Eee, co on pierdoli? Anulowali rozbudowę obiektów młodzieżowych. No to po co oni budują ten stadion, jak mamy dwadzieścia siedem tysięcy krzesełek? Anulują mi kurwa obiekty młodzieżowe, o które się starałem tak długo. No i może i mi zajebiście szło w tym sezonie z naszą drużyną, jednak do punktów menedżerskich i do jakiejś sławy, mm, do sławy, żeby na przykład e, sobie przejść do lepszej drużyny, no to nie ma szans, bo no nic się nie stało. NPower League Goal of the Season, proszę, ba proszę bardzo, Jack Mitson e, jest na trzecim miejscu. Menadżer, menadżerem został e, menadżer Chesterfield. Tu nas, o proszę bardzo, z A C Milanu zwolnili. Okej. Z poszukiwań, dobra, to sobie ich zobaczę. No i dobra, no co, piłkarze mają wakacje, wrócą dopiero za miesiąc. A ja wrócę do was e, z pierwszym meczem sezonowym. Zobacz, zobaczycie, coś tutaj się działo u nas w klubie e, podczas okienka transferowego. Może kogoś sprzedamy. Zobaczymy, kto tam największą wartość ma u nas w klubie. Mitson Balkestein, proszę bardzo, sto pięćdziesiąt tysięcy. Mitson, dwadzieścia dziewięć lat, no jeszcze kilka lat może pograć z nami. Naprawdę bardzo dobry zawodnik, trzydzieści dziewięć meczów, siedemnaście bramek. Zobaczmy, jak w historii się przedstawiał. No miał e, dwa razy więcej bramek niż w tym sezonie, ale i tak bardzo dobry sezon tego zawodnika. No nic, ja się będę z wami żegnał, tak więc widzimy się niedługo. Do zobaczenia.